Siemano, z tej strony Eryk i dzisiaj pokażę wam grę FIFA10 i zagramy sobie w trybie tego sezonu i graj. Gramy Arsenalem, dzisiaj nim najlepiej tu gra. No i tak, no gra, za dużej grafiki nie ma, ale <laughs> moim zdaniem fajnie się w to gra. Mogę czasem krzyczeć, uwaga. No. Zaczynamy, yeah. Oż kurczę. Jak ja dawno nie grałem w to, którymi tu się steruje klawiszami. O, faul, już? To nie ja. Fuchs. Kto tu broni w ogóle? Szczęsny? Nie, Fabiański. Chyba było tym. O, tak tym. Nie do końca tym, ale jednak tym. Mam kilka porobionych swoich zawodników, więc... Ale oni nie są za taki na 100 ten, że na super porobiłem, bo w razie kontuzji. Czy tak i tak wystawiam ich w pierwszym składzie, ale nie są w razie kontuzji jakiejkolwiek. Nie pamiętam, jak się w to grało. Jedziesz go, jedziesz go. Czy chcecie, żeby była... Będzie tak, tego cała seria. No to będzie, to jest pierwszy odcinek, taki wstępowy, ale będzie tego cała seria. I no, odcinki będą może 2 dni, 3. No teraz będzie Wigilia, będą święta, no to nie wiem, może jakiś nagram, ale ponoć mam zawalone całe święta wyjazdami. No ale coś spróbuję zrobić. Więc no, tak to mniej więcej będzie wyglądać. Dajesz, Wolko, dajesz. Kurde. Jeszcze Van Persie to jest. Będę musiał go chyba wywalić. On teraz odszedł do tego. United Manchesteru. Jedziesz go, jedziesz go, jedziesz go. Dobrze, Wolko, dajesz, Wolko, szybki jesteś. Nie pamiętam, jak się w to grało, dojdzie do tego. Klisz jeszcze tu gra? O Boże święty. Dośrodkowanie i nie ma nic. Ja gram na normalu, więc... <laughs> Nie dziwcie. Jeszcze pierwszy raz, no to... O Jezus. <clears throat> Nie widzę, gdzie jest piłka. Kurde, nie tu. No dobrze. Kurczę. I dajesz, dajesz go, dajesz go. Pięknie. Nie tym zawodnikiem. I kurde, no. Dobrze. Na razie oni mi zagrożenia nie stwarzają jakiegoś. Dojdziesz, Wolko, dojdziesz. Kurde, no. <clears throat> Spalony. Spalony nadziany. Jobo. Jobo, jobo. Jeszcze pamiętam, że kiedyś był... Jeszcze kiedyś, że już chyba nie gra nawet. Nie wiem, gdzieś jest we francuskiej lidze, czy gdzieś, nie wiem. Ale za to mnie nie wyzywajcie, bo nie mam pojęcia. Uczę. Ja zawsze się z niego śmieję. Mnie naucz, mnie naucz. Sania. A teraz w tym tygodniu w poniedziałek grał Arsenal i go nie oglądałem, bo mu tata przyjechał. Szybko, nie! Jeszcze mi szczeli. Uff. Ależ to są emocje jak po zbieraniu porzeczek. More. No. Jak mi się jeszcze coś uda załatwić, to może będę nagrywał FIFA 11, bo mam oryginałkę, ale mój komputer jest już tak stary, że nie wchodzi. I do środka nie, i nikogo jak zwykle nie ma. Nie wiem czy... A, bo ja tu nie mam swojego ustawienia. To za chwilę to będzie trzeba zrobić po tym meczyku. Będą jeden meczyk. Dzisiaj będzie wyjątkowo jeden. Bo siostra jest w domu, a nie chcę, żeby mi przeszkadzała. To jest wczesna godzina. Więc dzisiaj będzie wyjątkowo jeden, ale tak to postaram się, żeby były dwa. Nie wiem, ile będzie trwał odcinek. Ale wiem, że w następnym odcinku zrobimy sobie tak ustawienia, wszystko pokażę wam, na jakiej zasadzie to działa. A w sumie każdy powinien znać FIFA 10. No, kto by nie znał, kto jest fanem piłki nożnej. Ja sam za dużym nie jestem.
Kurde. Fabregas też odszedł do Barcelony, a to już dawno. Kosą, kosą. Tak robimy my na WF-ie. Jak gramy na Orliku, to tak się tylko dzieje. Ui, kosa! Kurde! Aż ty, kurde, cwaniaczki. Cwaniaczki, słabiaczki. Przecież nie mogę przegrać tego meczu od razu tego. Ja ci. Ta, jemu nigdy nie wychodzą strzały i dlatego poszedł do United. <clears throat> Nie wiem, czy mogę kupować zawodników, ale chyba nie. I jutro mamy Wigilię klasową. Oh yeah. Łap to! Wyrzuć to i gdzie jest ten mój zawodnik śmieszny cały? No co z tego, że się zbliżacie do przerwy? Do przerwy ja powinien wygrywać. Fu, ninja, ninja. Łe, nie, za mocno. Kurde, no taka dobra akcja. I tak, to jestem cały ja. Najpierw sytuację stwarzam i nie wykorzystuję ich. No po prostu prawdziwy arsenal. No ale z Evertonem nie mogę przegrać. No. Kurde. Muszę się napić. Czego zapierz? A jestem cały spocony. Kurde, przerwa. Jo, no ja też. Petardą, petardą ich atakuj. Zium, ninja, ninja, ninja zrób mu. Kurde, on mnie wypchnął. Howard. J. Howard. Nie, proszę, mi się to skojarzyło. Nie, nie, nie. <laughs> Kurde, 2-0. To mi się zdaje, że to przegramy. I znowu jo jakiś, kurde. Mnie tu denerwuje jo. Jo też jo.
Hard trick. Dlaczego nie strike? Trick, kurde. Nie, hard tricki. Jeszcze i nie ma. No. Jezus, jeszcze ręka. Jakie to są kaleki? Song Belong. No, naprawdę ma tak na imię, no, tak się nazywa.